Montaż systemu BLACK typ Luna. Przed przystąpieniem do montażu powinniśmy przygotować odpowiednie narzędzia. Będą to wiertarko-wkrętarka, wiertarka do betonu, zestaw wierteł i bitów, poziomica, młotek, zestaw kluczy, nóż do papieru, zestaw kluczy imbusowych, miary, kątownik, śrubokręt, ołówek, kliny. Na blacie roboczym układamy opakowanie z elementami systemu przesuwnego. Opakowanie otwieramy ręcznie bez użycia ostrych narzędzi, takich jak nóż. Zawartość opakowania rozkładamy na blacie roboczym. Sprawdzamy, czy w kartonie znajdują się wszystkie elementy. Mierzymy otwór montażowy. W trzech miejscach sprawdzamy jego szerokość, w dwóch wysokość. Sprawdzamy również trzymanie pionu przez ścianę z prawej i lewej strony otworu. Sprawdzamy poziom posadzki równolegle do otworu, na którym zawieszone będzie skrzydło. Przystępujemy do wyznaczania otworów pod dyble montażowe. Powyżej otworu w murze wyznaczamy 5 punktów pod nawierty na dyble montażowe. Nawierty planujemy na wysokości H1. Parametr ten uzyskujemy poprzez dodanie do wysokości skrzydła 48 mm. Przy założeniu, że drzwi będą się otwierały w prawą stronę, zaczynamy od zaznaczenia nawiertu w górnym lewym narożniku otworu w murze. Odstępy między otworami powinny wynosić 450 mm. W odstępie około 100 mm od otworu w murze przykładamy miarę w celu wyznaczenia pierwszego nawiertu. Następnie do wysokości skrzydła dodajemy wymiar 48 mm i wyznaczamy wysokość pierwszego nawiertu. Wiercimy otwór pod dybel montażowy, umieszczamy dybel w otworze i delikatnie dobijamy młotkiem. Na szynę prowadzącą nasuwamy zderzak. W otwór montażowy wkładamy śrubę, na nią zakładamy dystans. Tak uzbrojoną szynę przykładamy do ściany. Śrubę wraz z dystansem wkręcamy w uprzednio wbity dybel. Szynę nad otworem w murze ustawiamy w pozycji poziomej. Poziomicą sprawdzamy poziom szyny nad otworem w murze. Przez skrajny otwór montażowy wykonujemy nawiert pilotażowy. Delikatnie opuszczamy szynę. W wyznaczonym miejscu wiercimy otwór pod dybel montażowy. Następnie umieszczamy dybel w otworze i delikatnie dobijamy młotkiem. Szynę ustawiamy w poziomie i przykręcamy ją do ściany. Poziomicą sprawdzamy poziom szyny nad otworem w murze. Wykonujemy pozostałe nawierty. Szynę odkręcamy od ściany i delikatnie opuszczamy.
Rozwiercamy nawierty pod kołki montażowe. Na wolną stronę szyny prowadzącej nasuwamy zderzak. W otwór montażowy znajdujący się w szynie wkładamy śrubę, na którą nasuwamy dystans. Śrubę z dystansem przykręcamy do ściany. Przykręcamy pozostałe śruby. Śruby dokręcamy wkrętarką. Poziomicą sprawdzamy poziom szyny nad otworem w murze. Na koziołkach układamy skrzydło drzwiowe. Na górnej powierzchni skrzydła zaznaczamy kolejno 90 i 190 mm odstępu od krawędzi bocznej. W osi powierzchni górnej zaznaczamy punkty nawiertów. Nawierty należy zaznaczyć na górze skrzydła. Operację powtarzamy z drugiej strony. Wykonujemy nawierty. Do górnej powierzchni przykręcamy wózki prowadzące. Mocowanie rolki ustawiamy w kierunku frontowej powierzchni skrzydła. Przykręcamy drugi wózek. 50 mm od wózka w kierunku środka skrzydła zaznaczamy odległości rozwiertu pod kapsle zabezpieczające. 8 mm od zewnętrznej powierzchni skrzydła zaznaczamy odległości nawiertu pod kapsle zabezpieczające. Nawiert pod kapsel zabezpieczający wypada powyżej osi grubości skrzydła. Wykonujemy nawierty. Przykręcamy oba kapsle. Skrzydło zdejmujemy ze stanowiska roboczego i zawieszamy na szynie prowadzącej zamocowanej nad otworem. Oba kapsle ustawiamy w pozycji uniemożliwiającej wysunięcie się skrzydła z szyny prowadzącej. Przesuwamy skrzydło, ustawiając je w pozycji zamkniętej z niewielką szczeliną na montaż prowadnika. Kątownikiem wyznaczamy linię prostopadłą do ściany, przebiegającą przez narożnik otworu. Przesuwamy kątownik o 20 mm i wyznaczamy drugą linię. Skrzydło ustawiamy w pionie i zabezpieczamy je klinami. Poziomicą sprawdzamy ustawienie skrzydła. Wodzik umieszczamy pomiędzy liniami w wyfrezowanym rowku w dolnej krawędzi skrzydła. Zaznaczamy punkty nawiertów. Zdejmujemy kliny i odsuwamy skrzydło.
Wiercimy otwory pod dyble montażowe wodzika skrzydła. Wbijamy dyble w otwory. Przykręcamy wodzik skrzydła. Sprawdzamy poprawność pracy skrzydła. Ustawiamy skrzydło w pozycji otwartej. Skrzydło powinno licować się z krawędzią otworu. Przesuwamy prawy zderzak w kierunku wózka i zabezpieczamy go śrubą imbusową. Ustawiamy skrzydło w pozycji zamkniętej. Skrzydło powinno zakrywać cały otwór. Przesuwamy lewy zderzak w kierunku wózka i zabezpieczamy go śrubą imbusową. Na otwory przeznaczone do systemu podwójnego zakładamy zaślepki. Sprawdzamy poprawność działania systemu, tym samym kończymy montaż.